Witam serdecznie, tutaj Extremum Game. Dzisiaj zagramy sobie w grę Rage 2. Rage 2, no gra taka dosyć shooterowa, jakbym to tak mógł nazwać. W grze ogólnie rozwijamy naszą postać, podróżujemy po mapie, wykonujemy różne zadania fabularne i też misje jakby poboczne. Właśnie teraz jadę w stronę Arki, gdzie znajdują się dodatkowe elementy do wyposażenia mojej postaci. Topornie się jeździ tutaj pojazdami, ale mam nadzieję, że dojadę. Tam jest
Pancerz mi szaleje. Reaguje na jakiś pobliski sygnał. To Arktek, prawda?
Tak, ma funkcję wykrywania tych starych sygnałów. To może być jakaś arka. Jeśli jeszcze nikt jej nie otworzył, pewnie są w niej broń i sprzęt. Dobrze ci radzę, sprawdź to.
Hej Lili, natknąłem się tu na jakieś podejrzane miejsce.
Tak, nie jest już spokojnie jak w dawnym Vineland. Dobrze się przygotuj, Walker.
Uwaga, 10% wytrzymałości.
nasz pojazd został uszkodzony. Tu już jest dosyć ciężko, bo to piąty poziom.
Przeciwnicy zostali unieszkodliwieni. Podejdź i poddaj się skanowi bezpieczeństwa. Skan bezpieczeństwa ukończony. Witaj w Arce 404C.
Mamy właśnie takie arki w grze, które wyposażają nas w różne zdolności. Akurat tutaj defibrylacja jest, więc jeżeli będziemy mieli problem, że umrzemy,
A teraz przynieś ludzkości nowy początek, Walker.
to będziemy mogli się ożywić. Trzeba zbierać amunicję, bo jest ograniczona w tej grze.
Chyba wszystkich rozwaliłem w tym miejscu. Jeszcze trzeba zobaczyć, czy coś tutaj można zdobyć. Przedmioty zainteresowania. Tutaj nic nie ma, więc już nic nam nie pozostaje, jak dostać się do dalszego etapu gry. Tutaj mi pojazd zniszczyli,
Zgłaszam się do kliniki. Poczekaj na mnie.
więc go naprawię sobie.
Spójność pancerza przywrócona.
A tutaj mamy jakiś ciekawy pojazd, także sobie wejdziemy.
Regeneracja systemów.
Mamy niedaleko kupca wędrownego, więc u niego można kupić różne rzeczy. Kupca możemy kupować w tej grze różne rzeczy,
Jam jest Garcia Gawędziarz, kupiec i podróżnik, handlarz dobrym towarem.
żeby tutaj odblokować różne
Dobry.
drzewka do rozwoju naszej postaci. To musimy po prostu wykonać dla poszczególnych ludzi zadania.
Marszal cię przysłał, co?
No i co, już wykonujemy zadania części fabularnej.
Hej, Marshall, wiedziałeś, że na dole jest arka? Leży i czeka.
A tak. Może masz odpowiednią konfigurację nanotrytu. Sprawdź, czy nie otworzy się niczym sezam.
Proszę się zbliżyć. Skan bezpieczeństwa.
Mamy kolejną arkę
Skan bezpieczeństwa ukończony. Witaj w Arce 402A.
i mamy w tej arce akurat strzelbę.
To strzelba Arkte. Rany, znam je tylko ze starych holodzienników.
Stara dobra czyścicielka korytarzy? Masz fart. Niewiele ich już zostało. I tylko ty możesz jej używać. Jest powiązana z twoją sygnaturą nanotrytów.
Używam teraz przesteru, taka zaleta naszej postaci to przester właśnie.
Zwiększa obrażenia i szybkość przeładowania broni ten przester, ale szybko się nam skończył.
Dotarłem do turbiny. Jak mówiłeś, pokrywa ją jakiś paskudny, mutancki śluz.
A więc jesteś w samym centrum inwazji mutków i ciągle żyjesz. Doskonała robota. Musisz znaleźć wieko i je otworzyć. Dźwignie są dwie, pamiętaj. Musisz użyć obu.
Dobra, oczyszcza się. Co teraz?
Gdy się wypłucze, zamknij wieko. To uruchomi turbinę na nowo.
No i takie zadanka sobie wykonujemy w tej grze.
Hej, hej, jest zasilanie. Nie do wiary, udało ci się. To były naprawdę twarde mutki, ale ty tniesz takie niczym gorący nóż masło.
Fakt, ale teraz wolałbym się już stąd wynieść, bo cuchnie tu jak w koszarowym szambie.
Cóż, to powinno być łatwe. Jest tam stara winda serwisowa. Dojedziesz nią prosto do mojej zbrojowni.
Możemy się udać na górę.
Projekt Sztylet. To dopiero była historia. Należałem do niego ja, doktor Kvasir, Lusum Hagar i znana ci sierżant Prowley. Znasz sierżant Prowley, nie?
Wychowała mnie. Zmieniła w maszynę do zabijania, którą teraz jestem.
Tak sądziłem. Masz w sobie to coś. Jak gdyby szkolił cię nie tylko świetny żołnierz, ale i najtwardszy drań.
Sierżant nie żyje. Zginęła podczas ataku.
Przykro to słyszeć. Teraz rozumiem, czemu jesteś tutaj ty, a nie ona.
Zrobię wszystko, by zniszczyć władzę.
Amen. A w ogóle, jak mam cię nazywać?
Mów mi Ło.
W porządku, Walker.
A, Walker, jesteś. To moja zbrojownia i kwatera główna. Stąd będę mógł rozpocząć pracę nad projektem Sztylet. Prądu mamy pod dostatkiem, ale jest jeszcze kilka projektów, przy których przydałaby mi się pomoc.
No jasne.
I udało nam się odblokować tutaj program, jeden z wielu. I mamy dostępne drzewko rozwoju naszej postaci. Żeby ulepszenia zdobywać, to trzeba wykonywać poboczne misje po prostu. Tutaj mamy 15 punktów. Torba na amunicję. Możemy sobie zwiększyć ilość przetrzymywanej amunicji dla naszej postaci. Już to sobie od razu zwiększymy. Tutaj też sobie zwiększymy. Są różne właśnie te umiejętności. Już widać, sporo odblokowałem. Prawie że połowę. No, może połowę nie, ale 1/3. Niestety początku wam nie pokazałem w tej grze, bo mi się gra skraszowała. Może już mi się nie skraszuje. I co, następna rzecz to się dostać tutaj. Więc od razu sobie przejedziemy tam. Wsiadamy, jedziemy dalej.
Do dechy, Walker!
Można się czasami zatrzymać, żeby coś zniszczyć w czasie podróży, o ile będzie po drodze. A jak możemy zauważyć, wszędzie są pustkowia, taka postapokaliptyczna mapa, postapokaliptyczny krajobraz w świecie tej gry.
Mordując bandytów, zdobędziesz jej względy.
O! No i niestety znowu zginąłem. Oj cóż, chyba od nowa muszę jechać. Tylko nie wiem, czy to mi się zaznaczyło na mapie. Nie, nie zaznaczyło. Tak się właśnie jeździ tymi pojazdami w tej grze. Nie dość, że zrobili jakieś urwiska, z których można spaść pojazdem, to jeszcze te pojazdy tak słabo skręcają. Tutaj chyba coś mamy.
Zbliżam się do wrogiej placówki.
Dobra, zobaczymy tą placówkę.
Powiem ci, że
Także postaramy się wyeliminować bandytów. Tutaj trzeba po prostu wyeliminować wszystkich bandytów, co są. Twardy kurde jest. No ale głowę to nie ma twardej. No i co, wyeliminowaliśmy wszystkich, czy jeszcze nie?
Możemy użyć sobie skupienia i zobaczyć, gdzie są wrogowie.
Nie było tak źle. Placówka wyczyszczona. Już nic w niej nie pełza.
Dobrze to słyszeć. To miejsce było jak wrzód. Doskonała robota.
Można zobaczyć, czy nie ma tutaj arki. Jak można zobaczyć, skrzynka arka jest gdzieś, tylko niestety, ale nasza postać nie jest wyposażona w dodatkową umiejętność zobaczenia tej arki, w którym miejscu może się znajdować. Trzeba po prostu szukać. No, akurat tu jest, także można sobie otworzyć. I w takich arkach znajdujemy modyfikatory broni. Także sobie przejdziemy w ustawienia broni i zmodyfikujemy sobie strzelbę przykładowo. Chociaż wolałbym zmodyfikować sobie karabin. To jest broń, której najczęściej używam. No i jeszcze może tą strzelbę. No i dobra, mamy ulepszone bronie. Zrobiliśmy to dosyć szybko i sprawnie. No i dalej podróżujemy do następnego punktu. No i prawie znowu wpadłem do dziury. No masakrycznie się jeździ tymi pojazdami w grze. W ogóle nie skręcają.
No w końcu. Wellspring. Spróbujmy znaleźć burmistrzynię Lusum Hagar.
Dobra, mamy kolejny etap w tej grze i teraz jesteśmy u nowej postaci, która powinna nam pomóc w odblokowaniu różnych rzeczy.
Szukam burmistrzyni Wellspring.
Dobra, zaatakowali nas tutaj strasznie właśnie.
Dopiero się rozgrzewam, proszę pani.
Już załatwieni czy nie załatwieni?
Słyszysz? Jadą windą na górę. Szykuj się! Tylko spokojnie. Gdy otworzą się drzwi, wlezą tu niczym wjebany blender.
Jak to kacze!
Ścierwo nie... Rany! Walczyć to ty umiesz, nie powiem. <laughs> Wszyscy zabici na śmierć. Nie spodziewałabym się tego po kimś z waszego zamkniętego osiedla.
Jak widać, gra trzyma dosyć w takim szybkim tempie. Można powiedzieć, że już z 30% przeszedłem tej gry.
Z najbogatszymi.
Więc przedostaniemy się na inne miejsce.
I co? Przepuścił cię ten goryl przy wejściu?
O, to można się zatrzymać na tej stacji. A tutaj trzeci poziom, więc trudno nie będzie. Ale piąty na przykład już jest ciężej. Tutaj mamy kolejne rzeczy do zniszczenia. A tutaj na górze, o, proszę bardzo. Widać, dużo krwi jest w tej grze. Co tu wiele można powiedzieć. A tutaj akurat nie będzie żadnej arki. A jeszcze dwa pojemniki do zniszczenia są. Użyjemy do tego pojazdu, żeby zniszczyć, o ile mi się uda. I tak średnio niszczy te rzeczy. No i dobra, wykonane zadanie. Później odblokowujemy sobie kolejne te rzeczy, więc zawsze to jest na plus. Tam coś jest. A zobaczmy, co tam jest, bo to niedaleko jest. Też specjalnie nic trudnego. Tutaj trzeba wyeliminować wszystkich wrogów. Mamy defibrylację.
Ledwo, bo ledwo żyję. Ale się udało przeżyć. Tutaj mamy jakąś arkę, skrzynię. Ale tutaj raczej nic nie było ciekawego. O, proszę bardzo, nawet motor mamy w tej grze. Także przejedziemy się na motorze. Motorem z pewnością szybciej się podróżuje niż innymi pojazdami. Ale też dziwnie się tym jeździ. No, prawie znowu zginąłem. Te pojazdy są zniszczone, więc raczej już nimi sobie nie pojadę. A najlepiej to sobie zamówić pojazd po prostu.
Jestem na wezwanie.
I w zasadzie tak można opisać tą grę, no. Jak widać. Rozwałka, wykonywanie zadań i ulepszenia naszej postaci.
O, to chyba kolejna kryjówka bandytów.
I niszczenie właśnie takich kryjówek. I tak się właśnie gra w tą grę.
Lili, ta miejscówka śmierdzi kłopotami.
Jak mawiała mama, strażnicy muszą zawczasu ocenić zagrożenie i zawsze być gotowymi na wszystko.
No, zginąłem. I myślę, że to tyle w tym odcinku. Trzymajcie się ciepło, cześć.